Hej, hej, hej! Przed Wami recenzja książki Sekrety Dziedzictwa Joanny Miszczuk, Córki swoich matek, tom trzeci, od wydawnictwa Prószyński i S-ka z premierą dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I mam dla Was cytat. Nie chcę spędzić z Tobą ostatnich chwil, zastanawiając się, czy będziemy żyli razem długo i szczęśliwie. Byłam szczęśliwa wczoraj i przedwczoraj i dzisiaj, przed godziną i niech tylko to dzisiaj zostanie. Nad wszystkim innym zastanowimy się później. A czekanie, mamo, ja nie chcę czekać. Czas pędzi jak szalony, tyle się dzieje, każdy dzień przynosi zmiany. Nie wiem, co będzie jutro. Jutro może mnie już nie być. Ważne jest to dzisiaj właśnie. Kiedyś gdzieś czytałam, że człowiek powinien żyć tak, jakby każdy dzień był ostatnim dniem jego życia. Słuchajcie, przed Wami trzeci tom Sekretów Dziedzictwa, który ponownie podkreśla, że jest jedną z mądrzejszych serii, jakie, jeśli chodzi o przekazy, jakie, nie wiem, nie czytam wszystkich, ale wydaje mi się, że chciałam dokończyć, jakie wydaje to wydawnictwo. <laughs> Bo nie czytałam serii od nich zbyt wiele, ale po prostu kiedy tylko weszłam na jej tory, to jest mega, mega mądra. Ja tu mogłabym rzucać cytatami praktycznie z każdej strony, co jest dziwne, bo bardzo ciężko się zdecydować, który jest najważniejszy, bo wszystkie są ważne, bo zawierają mega wielkie prawdy życiowe. Naprawdę. W ogóle postacie bardzo dużo tu rozmawiają. Początek jest trochę może bardziej opowieścią. Tak, jest opowieścią niż takimi przygodami, ale w niej zawarta jest rozmowa matki z córką. My wciąż wiemy, jak niewiele osób zna ich korzenie i jak daleko oraz też wysoko one sięgają. Postać nie może uwierzyć, że znane osobistości znalazły się w kręgu ich krewnych. Wiecie, tym samym roztrząsają swoje życie prywatne, byśmy mogli poznać ich myśli, prawdziwe zdanie na każdy temat oraz nawet ich pragnienia. Dość często padną tu pouczające formułki zastosowane w takiej mm, w luźnej w sumie formie. One mają na celu zwrócić naszą uwagę na to, co jest w życiu ważne i, i ważniejsze. Poruszany zostanie tutaj temat też bycia tą drugą i zaufania, które prawie zawsze wpierw ustawione jest no raczej warunkowo. Byli pra- partnerzy kierowani zazdrością i zawiłością hmm, będą tu szkodzić na każdym kroku. W ogóle opowieść nakierowuje nas na myślenie, że zawsze trzeba być przygotowanym na najgorsze i że ten różowy świat no raczej nie istnieje. No to od nas zależy, na ile sobie pozwolimy, by ktoś wchodził do naszego życia z brudnymi butami, bo przecież zawsze możemy tych drzwi nie otwierać. W tym tomie cokolwiek się nie dzieje, to jest dłuższe i bardziej opisane niż w tomach poprzednich. Jakby postacie chciałyby przed podjęciem jakiejkolwiek decyzji My mielibyśmy poznać każdy ich punkt widzenia i zrozumieć, dlaczego postanowili tak, a nie inaczej. Jeżeli zatem lubicie wiedzieć więcej przed przejściem do konkretów, to ta seria po prostu, ta seria, akurat ten tom jest y, dla Ciebie, tylko ciężko powiedzieć ten tom, gdyż to jest jedna wielka kontynuacja. Jedynki, dwójki i trójki, tu wszystko się dzieje po prostu dalej. Potomkinie dziedzictwa miały tu mega dużo sekretów i wiecie co? To był chyba tutaj ten punkt zapalny. Reszta również była bardzo ciekawa, ale wiecie co? Póki co to tom pierwszy i drugi jakoś tak urzekły mnie najbardziej. Tam były dwie dziesiątki, tutaj jest dziewiątka za to, że mówię, no zanim cokolwiek zdecyduję, to ona powie, a może powinnam tak, bo, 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 a może powinnam tak, bo, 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 bo. I w sumie dowiaduję się później, co postanowiła. <laughs> Dlatego wiecie, to jest dla niektórych bardzo ciekawe, dla niektórych takie zastanawiające, ale jeżeli w tomie pierwszym, drugim tego nie było i nagle kiedy pojawiło się tutaj, to było po prostu, to nie wiem, może wydawało mi się, że czytało mi się po prostu dłużej. Dlatego dałam punktów dziewięć. Niemniej jednak mówię, każda strona to jest tak jakby życiowa mądrość, którą warto wiedzieć, warto poznać, warto przeczytać, bo nie wiem, no tak mądrej książki po prostu jeszcze nie widziałam, takiej serii w ogóle, co, co na każdej stronie można wybierać cytaty i tak naprawdę zastanawiamy się, <laughs> który jest ten najlepszy, bo na dobrą sprawę to pasowałoby przepisać całą książkę. Także wiecie, no, no te mądrości też są takie, ale nie tylko samymi mądrościami jest pisana książka, więc tam też się musi coś dać. No tu się działo, ale tych mądrości było tutaj chyba lekko za dużo, dlatego może po prostu gdzieś ta treść mi tam troszeczkę umykała. Dlatego uważam ją za mega mądrą, bo to, co chcieli przekazać, to, to było bardzo fajne. I, i powiem Wam, że niekiedy potrzebujemy takich rzeczy usłyszeć, ale nikt nam ich nie mówi. Dlatego jeżeli chcemy kogoś, kto nas wesprze, pocieszy, kto czasami da nam kopa w dupę, przepraszam, to po prostu powinniście sięgnąć po tą serię i, i kogoś takiego na pewno znajdziecie. Mówię kogoś takiego, bo nie można jednoznacznie powiedzieć, który to będzie z bohaterów, bo każdy stoi po jakiejś tam innej stronie, wspiera inne myślenie, więc każdy po prostu musi sobie znaleźć sam kogoś, kto będzie dla niego. Dlatego serię polecam. Teraz widziałam, że będzie czerwona. <laughs> Tom czwarty będzie czerwony, więc po prostu czekam za nim i żegnam się, do usłyszenia. Pa, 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 pa.